Dzień dobry, kochani. Jest dzisiaj sobota, trzydziestego sierpnia i minęło trzy dni. Dwa dni, bo to było po południu w środę, więc nie wiem, jak to liczyć. Dajmy sobie dwa, trzy dni od premiery największej <laughs> kolekcji Candyland. Powiem Wam, że to, co się działo przez ostatnie właśnie dni, to jest dla mnie jakiś kosmos. Trochę się dzieje nadal, bo nie ogarniam nic. Ale tak, jest właśnie dwa, trzy dni po premierze i są trzy produkty, które praktycznie... Jeden się już totalnie wyprzedał, drugi na ten moment został w czterech sztukach, a trzeci też w ostatnich sztukach na magazynie. Już są zamówione, tak naprawdę już pierwszego dnia te produkty były wyprzedane, więc od razu pierwszego dnia zamówiliśmy restoki. Dużo produktów zeszło w ponad połowie stanów magazynowych, więc także domówiliśmy do nich restoki, bo no było szaleństwo. Jeśli byliście z nami na premierze, to wiecie, że stosowaliśmy i spróbowaliśmy nowych metod e, rozłożenia troszeczkę ruchu na stronie, tak żeby nam serwery wytrzymały, żeby one nie padły. Ale powiem Wam, że to, co się działo przez ostatnie w sumie do wczoraj, do wczoraj do dwunastej na stronie i to, jak mocno były one przeciążone, to ja po prostu miałam stres, wkurzenie, wszystko podbite do levelu niesamowitego, tym bardziej, że wiecie, ja nie jestem osobą, która zna się na programistycznych rzeczach, na kodach, na kodowaniu i, i, i te, tego typu rzeczach, więc tutaj polegam po prostu na innych osobach, które, do których no, mam zaufanie w tym temacie, no bo sama, sama niestety nie potrafię robić wszystkiego. I tym samym ta premiera jakby zadecydowała o tym, że kolejnym naszym priorytetem i tak naprawdę kolejnym działaniem będzie przeniesienie strony na zupełnie inną platformę, bo aktualnie działamy na e-commerce od samego tak naprawdę początku i uważam, że <laughs> Majarka się po prostu przegięła i to jest platforma, która totalnie nie nadaje się do takiego mocnego, dużego ruchu, dużej sprzedaży i po prostu no teraz włączyliśmy misję przeniesienia strony na, na coś bardziej dedykowanego do naszej, do naszych premier, do naszego ruchu i wiecie, i tak dalej. Więc mam nadzieję, że to rozwiązanie przyniesie mi trochę spokoju na duszy w momentach premier, większych promocji, kiedy ten ruch jest wzmożony, bo uwierzcie mi, że ja to przeżywam pięćset razy bardziej niż wy. Kiedy coś się zacina, kiedy coś się źle ładuje, kiedy nagle serwery zamulają, kiedy coś pada. Uwierzcie mi, że jeżeli wy jesteście zdenerwowani, to moje zdenerwowanie sięga dziesięć, a jak nie więcej razy tyle, co wasze. I próbowaliśmy to rozwiązać na wiele sposobów. Raz było lepiej, jak już coś zaczynało działać, to nagle coś się innego wykrzeczało. I oczywiście w stosunku do całego sukcesu tej kolekcji, tego jak wszystko poszło i tak dalej, gdzie się niezmiernie cieszę i o, Cieszę się też, że jest już to za mną, bo wszystkie emocje powoli pod-, mogą zejść i ja też przestaję funkcjonować w takim trybie nakręcenia, e, bardzo podjudzonych e, emocji, podekscytowania, wiecie zresztą jak to jest. No to tak, to właśnie wyprzedały się wiele produktów, wyprzedało się wiele produktów w nakładach ponad pięćdziesiąt procent naszych stanów magazynowych, niektóre w pełni się już wyprzedały lub się zbliżają do swojego stuprocentowego pułapu. Więc no tak, tym samym jednak nie jestem zadowolona totalnie z rozwiązań, jakie zastosowaliśmy w sumie. Nie jestem zadowolona finalnie, mimo że nie było aż tylu zgłoszeń od Was, że czegoś się nie udało zrealizować i ogólnie raczej feedback był pozytywny co do na przykład systemu kolejki, jaki zastosowaliśmy, to i tak ja jako osobiście osoba, że tak powiem od wewnątrz nie jestem zadowolona, jak to wszystko wyglądało i na, no, musi być po prostu inaczej i przy takiej już poziomie i skali no, musimy położyć na to priorytet, będzie to pewnie jeden z większych kosztów przez następne tygodnie, nie wiem w sumie czy to liczyć w tygodniach, czy w miesiącach, bo totalnie nie wiem, ile zajmuje migracja całości takiej bazy, takiego wielkiego sklepu po prostu na inną platformę. Na pewno jest to dość spore przedsięwzięcie i kosztowne, natomiast w poniedziałek będę miała dopiero spotkanie w tym temacie, gdzie będę mogła się dowiedzieć tak naprawdę wszelkich szczegółów. Ale tak, zabrałam też Was troszeczkę na naszą sesję, na sesję Candyland, gdzie wszystko praktycznie robiłam od A do Z samiutka. Tutaj mi Ada też trochę pomagała pod koniec, natomiast jeżeli chodzi o wymyślenie całej scenografii i samą realizację tej scenografii, no to tutaj sto procent było mojej roboty i z tego bardzo się cieszę i jestem z tego naprawdę bardzo dumna. Bardzo się też cieszę, że tak wiele z Was doceniło właśnie tą bardziej kreatywną część tej kolekcji, jaka się pojawiła, całą otoczkę marketingową, nagrania, właśnie scenografię, jaką zrobiliśmy, scenki i cieszę się, że po prostu tak dużo z Was, z moich klientek, z moich odbiorców pozytywnie na to zareagowało. Zresztą też mówiłam Wam wiele razy o tym, jak bardzo był to dla mnie wyczekany od dawna projekt i ważny dla mnie projekt i powiem Wam, że tyle ile on zeżarł mojej energii Piotrka, bo Piotrek był pierwszą osobą, która oczywiście mi we wszystkim pomagała, była przy mnie na każdym możliwym etapie. To jest naprawdę jakiś hardcore, jak sobie teraz myślę o tym i wiemy co, bo jesteśmy po prostu zmęczeni, a jeszcze no, trochę pracy przed nami, chociażby pakowanie, bo no, tutaj zdecydowanie jest Niebotyczna ilość zamówień, więc tutaj ja też wkraczam oczywiście do pracy i, i pomagam tutaj w pakowaniu, tak żeby paczuszki do Was dotarły jak najszybciej. Więc tak, jeszcze raz Wam, kochane, bardzo dziękuję za obecność, dziękuję Wam za wsparcie, za to, że jesteście i za to, że pomagacie mi rozwijać i tworzyć przede wszystkim też tą markę, bo jak oglądałyście mój poprzedni filmik właśnie z przedstawieniem kolekcji, to wiecie, że wiele rzeczy, jakieś poprawki, jakieś produkty były tworzone specjalnie z myślą o Was, czyli na podstawie tego, co Wy mi pisałyście, Waszego feedbacku, Waszych przemyśleń, tego, co może Wam brakowało, to właśnie to staram się zaaplikować jak najdokładniej w tą kolekcję, z czego jestem mega dumna.
Następnie zabieram Was na trening i swój zaczynam jak zwykle od rozgrzewki i aktywacji. Tutaj akurat e, skupiałam się na aktywacji mięśnia średnia, po, średniego pośladkowego i to ćwiczenie to jest naprawdę killer. Jeżeli nigdy go nie robiłyście, to zapewniam Was, że pierwsza seria już Was zniszczy. Jeżeli zrobicie to oczywiście poprawnie. Następnie hip thrust z piłką trzymaną właśnie tutaj w kolanach, ponownie jako ćwiczenie aktywacyjne. Następnie dead bug, potem coś na brzuch i coś nowego, czyli vacuum. Zaczęłam od niedawna właśnie regularnie gdzieś sobie rano lub właśnie jako formę rozgrzewki przedtreningowo praktykować vacuum ze względu na chęć wzmocnienia mm, głębszych struktur, jeżeli chodzi o swoje mięśnie core, brzucha, no i tutaj też lepszą kontrolę, co za tym idzie. Na razie robię to od około dwóch tygodni, więc nie jest to nic turboregularnego, więc jeżeli zauważę jakieś fajne efekty, dam Wam znać. No i potem przechodzimy już do właściwego treningu, czyli do hip thrustów. Tutaj jeszcze seria rozgrzewkowa, a następnie przejdziemy do serii właściwych. I jeżeli chodzi o hip thrust, to ja się z hip thrustem już od dawna polubiłam. Na samym początku mojej fitnessowej drogi przez parę dobrych lat naprawdę nie lubiłam się z tym ćwiczeniem i robiłam je z bardzo zaciśniętymi zębami, a teraz dość mogę powiedzieć, że polubiłam się z hip thrustami. Kolejnym ćwiczeniem było ćwiczenie, które po raz pierwszy sobie chciałam spróbować na tym treningu, czyli goblet squat, tylko że z ketlami trzymanymi tutaj po boku, a nie właśnie z jednym handlem przed siebie, więc to było ćwiczenie, które sobie testowałam tego dnia i próbowałam i dobrze wchodzi na czwórki, ale nie wiem, czy będę w stanie fajnie dokładać ciężaru. Następnie R D L klasycznie, side squat to było też ćwiczenie, które wyjątkowo sobie wrzuciłam ostatnio do planu i na, jako finisher również hip thrust, natomiast tutaj już na większą ilość powtórzeń z gumą i hantlem.
Zobaczcie, jakie dostałam piękne kwiatuszki. Tu jest drugi bukiet. Ogólnie są mega do siebie kolorysty. O, jak ciężkie, podobne. A to dlatego, że wasza girl miała urodziny. Teraz przejdźmy sobie do pogadanki na trochę mniej miły temat. I słuchajcie, no nie mogło się obyć oczywiście bez problemów. Pierwszy raz w historii, tak się zastanawiam, czy pierwszy raz, ale tak, to jest pierwszy raz. Przy dostawie zgubiono nam karton, w którym były wszystkie Candy Crush shorty. I ogarnęliśmy to dopiero jak rozpakowywaliśmy całą kolekcję. Nie ogarnęliśmy, że brakuje tego kartonu przy dostawie. No bo było tych kartonów bardzo dużo, były zestreczowane. No i wiecie, no po prostu nigdy nie było takiej sytuacji, więc teraz też nam się troszeczkę spieszyło, bo dostawa tej części produktów, no część produktów była już na magazynie, ta część kolekcji przyszła, była wysłana trochę później i przyszła dosłownie w dzień przed sprzeda- nie przed sprzedaży, w dzień premiery kolekcji, czyli w środę, czyli już w momencie, kiedy osoby z Early Access y, zrobiły pierwsze zakupy na stronie, bo Early Access był od ósmej rano, a my mieliśmy dostawę koło godziny dwunastej. I właśnie okazało się, że brakuje tego kartonu. Od razu zgłosiliśmy interwencję właśnie do firmy transportowej. Byłam z nimi w kontakcie przez cały tydzień. Początkowo było ok, bo dawali mi znać codziennie, robili update'y na zasadzie, że sprawdzili monitoring, że ta paczka rzeczywiście nie opuściła magazynu z kurierem i jakby informowali mnie na bieżąco, natomiast po czterech dniach kontakt już był taki, że tylko ja o niego zabiegałam. Wcześniej oni normalnie się ze mną kontaktowali, więc już trochę zaczęłam czuć, że no po prostu są w dupie i nie wiedzą, co jest z tą paczką, dlatego się do mnie nie odzywają. Dlatego też, jeżeli zakupiłyście shorty, to też wiecie, bo też napisałyśmy do Was z informacją po paru dniach, no że niestety no nie mamy tych shortów fizycznie. Teraz no rozkmina jest taka, no oczywiście no jest tam utopione kilkadziesiąt tysięcy, no ale wiecie, no, no trudno, no w sensie no nie mam na to teraz wpływu, no. Reklamację musi złożyć nadawca, czyli szwalnia i co? I zastanawiam się po prostu, czy robić, że tak powiem, czy, czy zlecać doszycie tych shortów do tej kolekcji, żeby one finalnie się pojawiły. Czy robić to w ogóle teraz, no bo nadchodzi, no jakby one przyszły, to pewnie byłby, nie wiem, okres Black Friday, no bo to yy, no wszystko trwa, no i produkcja materiału, i yy, sam proces szycia, i wiecie, no yy, wciśnięcie się w linię produkcyjną, gdzie przed Black Friday już w ogóle jest bardzo ciężko yy, na jakieś nowe projekty, więc pewnie by to było właśnie przed Black Friday. No i wiecie, no po prostu mam rozkminę, jaki, jak, czy jest sens, czy, czy chcecie. Jakby ogólnie wiem, że bardzo dużo osób podoba się ten kolor i wiele z Was chciało te shorty i dużo też dziewczyn pytało, czy one wrócą, bo zdjęliśmy je ze strony e, oczywiście. Mm, ale nie wiem, czy po prostu jest serio sens zrobienia tego, takiego koloru jeszcze na zimę, e, czy wstrzymać się z tym może do
mm, kolejnej wiosny, w sensie do nadchodzącej wiosny w dwudziestym szóstym roku. E, tak, no po prostu takie rozkminy, e, gdzie teraz jeszcze oczywiście no, cały jest proces um, planowania kolejnej też kolekcji, którą chciałabym jeszcze wypuścić w tym roku. E, mniejszej, bo mniejszej, ale też super cudownej e, i bogatej w Wasze bardzo ukochane produkty. E, I też no, oczywiście przygotowanie magazynów na Black Friday, czyli zapewnienie restocku i dostępności rzeczy, które no, są w naszej stałej ofercie i które chcielibyśmy, żeby na ten Black Friday no jednak były. Więc to jest coś, czym się teraz oczywiście zajmujemy. Więc tak, taki po prostu chciałam dać Wam update, bo dużo z Was, klientki, które zamówiły, pewnie wiedzą o całej sytuacji, bo my mm, dałam dyspozycję, żeby mi wprost informować, z czego to wszystko wynika. Natomiast mówię to tutaj też dla osób, które się zastanawiają, czemu tych shortów nie ma na stronie, nie można się też zapisać na powiadomienie i w ogóle, że one tak zniknęły, więc po prostu chciałam Wam to wyjaśnić tutaj, że no, taka sytuacja po prostu miała miejsce. Nie odzyskamy, nie znajdziemy raczej tego kartonu, nie wiem w ogóle, jak wygląda proces reklamacji w takim przypadku. Tym bardziej <laughs> właśnie, że nie ogarnęliśmy tego przy dostawie, tylko dopiero przy rozpakowywaniu, więc teoretycznie kurier zaznaczył, że wszystkie kartony były dostarczone. Mimo że ja chyba uważam, że no powinien każdy karton zeskanować z osobna, zwłaszcza przed załadowaniem go na, na ciężarówkę. No ale jest jak jest. E, Oczywiście jest to nasza wina, że nie policzyliśmy tych kartonów przy dostawie. I to jest przede wszystkim nasza wina. No więc tak, tak to aktualnie wygląda. Może ktoś jest, właśnie pracuje w takiej firmie i może mi podpowiedzieć, co mogę zrobić, żeby no, ta reklamacja została uznana, czy w jakikolwiek sposób podpowiedzieć, pomóc, to będę wdzięczna, ale no mówię, no pogodziłam się, że tak powiem, ze stratą. Już na samym, no może nie na samym początku, na początku miałam bardzo optymistyczne podejście i takie, że mm, trzy dni to znajdą, nie widzę problemu, nie? Dlaczego by mieliby tego nie znaleźć? Ale jednak, no jest jak jest.
Nagrywa, ja nagrywam tutaj, mam tutaj szoty. E, no,
Czemu mi zakrywasz buzię?
szoty imbirowe.
Nie potrafię tak.
E, z jagodami.
Tak, będę robiła placuszki. Mamy tutaj banany, sto gramów banana.
sto gramów.
A Piotrek ma dwieście gramów banana. Ale ja nie nagrywam dla ciebie.
Ale to dla mnie nagraj coś.
Ja nie pracuję dla ciebie.
Całość robimy z całym opakowaniem jagód. Także je sobie wrzucamy do rondelka, dajemy słodzika troszeczkę i robimy z tego taki musik, proszę Państwa. To są takie fit jagodzianki. Że to nie są jagodzianki, tylko placuszki bananowe z jagodami, ale smakują i dają satysfakcję jak po zjedzeniu jagodzianki.
Także tobie się zmienia, e, wiesz...
Ja mam białko, jaja jedno i całe jajo, a Piotrek ma dwa jaja.
Jeszcze do tego mąka owsiana.
Mąka i białko, ale to stopniowo, wszystko po kolei, tak?
A. Powolutku, tranquilo.
Tak, stopniowo. Żeby nie pospieszaj tutaj.
To jakieś tłustsze mięso na przykład w mięsie. E, jedyne...
Jak jesteście bogaci, to możecie sobie robić jedno opakowanie na osobę. No my nie, nie, nie stać nas, więc jedno dwie dzielimy. I tak tutaj rozdzielam delikatnie, żeby starczyło na każdy skrawek. Bo wiecie, że jagody są drogie, nawet mrożone.
Placuszka.
Mhm. To nie jest taki rarytas dla zwykłych ludzi. Chyba że komuś się chce iść zbierać, to, to wtedy tak.
Zebranie trzystu gramów jagód.
Straszne jest, ja byłam kilka razy, jak byłam dzieckiem. No, to jest, to nie jest cardio, to jest takie, że siedzisz w miejscu, bolą cię plecy i jeszcze to musisz szukać i zbierać.
Can't imagine. No tak. I dłubać, to malutkie przecież gówno jest takie.
No, bardzo niewdzięczne, pewnie to dlatego są takie drogie.
Nie dziwię się. Też by mi się nie chciało zbierać. Ale ładne!